Dzień dobry, nazywam się Agata Chrycląd i jestem ekspertką portalu ZP. Mam dzisiaj przyjemność przeprowadzić Państwa przez najnowsze treści dostępne na portalu ZP poświęconym szeroko pojętym zamówieniom publicznym, ujętym z perspektywy podmiotów zamawiających, jak również z perspektywy podmiotów wykonawczych. Zachęcam Państwa przede wszystkim do sięgnięcia do top tematów. To są takie najnowsze tematy, którymi zajmują się eksperci portalu, niezwykle doświadczeni. Pierwsze poświęcone są trybom udzielania zamówień publicznych, to jest przetarg nieograniczony i ograniczony, czym się różnią i co warto wiedzieć. To jest artykuł opracowany przez Justynę Rek-Pawłowską, który wskazuje na co zwrócić uwagę przy podstawowych trybach udzielania zamówień publicznych właściwych dla zamówień o wyższej wartości przekraczającej progi unijne. W artykule znajdziecie Państwo syntetyczne i wyczerpujące omówienie, charakterystykę i procedurę dotyczącą przetargu nieograniczonego, który jest najpopularniejszą procedurą i najczęściej używaną w polskich zamówieniach publicznych, jak pokazują sprawozdania prezesa Urzędu Zamówień Publicznych, i również przetarg ograniczony, który dzisiaj stracił nieco na popularności, natomiast jest to tryb, który również ma wiele zalet i co najważniejsze, zarówno przetarg nieograniczony, jak i przetarg ograniczony nie wymagają żadnego uzasadnienia co do podstaw ich zastosowania. Są trybami tak jakby podstawowymi, otwartymi i z tego względu właśnie najczęściej wybieranymi przez polskich zamawiających. Justyna przeprowadza Państwa przez główne zagadnienia dotyczące udzielania zamówień w obu tych procedurach. Wskazuje na to przede wszystkim tutaj, czym się charakteryzują. Szeroko omawia, odsyłając też również do odpowiednich linków, linkami do stron internetowych, które przywołuje. Wskazuje na specyfikację warunków zamówienia, na informacje o przygotowaniu i składaniu ofert oraz podstawowe tryby, oraz podstawowe terminy, które należy w tym trybie wziąć pod uwagę. Wskazuje również na zawarcie umowy i w bardzo syntetyczny sposób również tą drogą omawia procedurę przetargu ograniczonego. Co istotne, musicie Państwo wiedzieć, że drugą niezwykle popularną w Polsce procedurą jest zamówienie z wolnej ręki, któremu portal ZP również poświęca uwagę w najnowszych materiałach. Kasia Bełdowska omawia procedurę według prawa zamówień publicznych, bardzo popularną również często stosowaną przez polskich zamawiających, która z tego, co wychodzi w sprawozdaniach prezesa Urzędu Zamówień Publicznych, jest drugim najpopularniejszym trybem udzielania zamówień publicznych w Polsce. I również tutaj w syntetyczny sposób znajdziecie Państwo spis treści, który odsyła Państwa do konkretnych zagadnień poświęconych temu trybowi. Kasia wskazuje na to, na co zwrócić szczególną uwagę, jak negocjować w procedurze i jakie można zrobić ustępstwa proceduralne, które zmniejszą obciążenia administracyjne po stronie podmiotu zamawiającego, a tymczasem przyspieszą procedurę udzielenia zamówienia z wolnej ręki, która często wybierana jest właśnie również z tego względu, że jedną z przesłanek jest pilna potrzeba wykonania zamówienia. W związku z powyższym sama procedura powinna być przeprowadzona sprawnie. Kasia zwraca uwagę tutaj na najistotniejsze kwestie, również dotyka zagadnienia analizy potrzeb i wymagań, która jest również dokumentem opracowywanym w przypadku zamówienia z wolnej ręki, aczkolwiek nie w każdym przypadku zastosowania tego trybu i wyczerpująco omawia to zagadnienie. Podsumowując tutaj dwa te, czy właściwie trzy najpopularniejsze tryby udzielania zamówień przez polskich zamawiających, płynnie przejść możemy do zagadnienia, jakim jest protokół z postępowania o udzielenie zamówienia publicznego. Krzysztof Kot wskazuje na to, co powinien zawierać protokół i wskazuje na aktualną wiedzę i praktyki PZP w 2025 roku. Wskazuje, co musi zawierać i jak go sporządzić i udostępnić. Tutaj warto również zwrócić uwagę, że macie Państwo powiązane treści, więc jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zgłębieniem wiedzy w zakresie jakiegoś zagadnienia, portal podpowiada powiązane treści. No i tutaj Krzysztof omawia również w taki syntetyczny, podany sposób. Możecie Państwo nawigować tutaj po tym omówieniu. Krzysztof wskazuje na zasadę jawności postępowania i to, co najistotniejsze, omawia również zagadnienie protokołu, który jest sporządzany na tak zwanym papierze, mówiąc potocznie, lub elektronicznie, czyli na formę protokołu i wskazuje, co musi uwzględniać treść protokołu. Na co warto zwrócić uwagę i myślę, że to Warto podkreślić, że protokół jest zebraniem informacji, podsumowaniem tego, co zadziało się w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego. Jest to czynność z reguły dosyć obciążająca administracyjnie podmioty zamawiające i zajmująca dosyć dużo czasu. Natomiast to, na co zwracam szczególną uwagę, to tutaj właśnie ta forma, o którą Krzysztof omawia, dotycząca przygotowania i sporządzenia protokołu. Warto ułatwić sobie sprawę, nadać bieg elektroniczny, szczególnie że i uzgodnienia elektroniczne pomiędzy członkami komisji przetargowej, ponieważ to, co jest dzisiaj bardzo istotne, to czas i tempo naszej pracy. W związku z powyższym sporządzenie protokołu w formie elektronicznej myślę, że jest bardzo dużym ułatwieniem, szczególnie że wiele jednostek zamawiających korzysta dziś z elektronicznego obiegu dokumentacji i w ten sposób można właśnie oprzeć uzgodnienia poszczególnych członków komisji, a następnie opatrywać podpisami elektronicznymi osób zatwierdzających ten protokół. Także tutaj zachęcam Państwa do sięgnięcia do tego omówienia. Jest to ciekawe podsumowanie i być może też wstęp do rozmowy na temat ewentualnych zmian, które moglibyśmy w tym zakresie zainicjować, dotyczące właśnie zmniejszenia tego obciążenia administracyjnego po stronie podmiotu zamawiającego, szczególnie biorąc pod uwagę, że dziś większość jednak, czy właściwie praktycznie 99, myślę, procent dokumentacji sporządzanych jest w wersji elektronicznej i samo już ich przeprocedowanie przez odpowiednią platformę zakupową jest, wydaje się, wystarczającym udokumentowaniem podjętych przez zamawiającego działań w danym postępowaniu. I zachęcam Państwa również do top tematu, jakim jest sumowanie doświadczenia wykonawców i podwykonawców konsorcjantów w zamówieniach publicznych. Justyna Andała-Sępkowska wskazuje na przepisy i na orzeczenia. I tutaj też zachęcam do sięgnięcia do tego omówienia. Justyna w bardzo praktyczny sposób prezentuje zagadnienie, omawia case study i wskazuje na interpretację Krajowej Izby Odwoławczej w zakresie sumowania czy łączenia potencjałów wykonawców wspólnie ubiegających się o udzielenie zamówienia publicznego. W związku z powyższym jednocześnie oprócz zgłębienia wiedzy lub jej ugruntowania możecie Państwo sięgnąć do najnowszych interpretacji organów orzekających, co również samo w sobie jest wartością dodaną i pozwala nam na uniknięcie błędów w postępowaniu, kierując się czy opierając się na doświadczeniach innych podmiotów zamawiających. Także serdecznie Państwa zachęcam i jeszcze raz znajdziecie to Państwo wszystko na portalu ZP. Zachęcam do odwiedzenia naszych stron i życzę Państwu miłego dnia.